Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Michał, a to jest Minecraft, tak. Mm, niestety teraz będą odcinki tylko w sobotę z Minecrafta. Przepraszam was za to bardzo, ale po prostu to no, trochę się wrzuca ten odcinek, a w tygodniu nie mam czasu, żeby mi laptop e, po prostu ciągle po prostu ciągle działał, bo albo zada- albo mi w zadaniu domowym przeszkadza i tak dalej. Jeszcze do szkoły chodzę, to no, a więc kontynuujemy cave'y. Ja prawie nic nie zrobiłem e, w przerwie, tylko no tylko trochę mm, wróciłem jakby z tamtego miejsca, ale do domku, no ale w cave'ach nic nie robiłem. Dobra. Czekajcie, tutaj jest. Domek tam jest. Tu. To jest jedno wielkie kółko. Nie, no po... Nie chce mi się robić kolejnego cięcia, hello. Ach, tutaj byłem. No nie mówcie, że to jest cały cave. No nie. Aha. Ach, ludzie, ludzie. No i gdzie? Nie mam pojęcia, czy wy słyszeliście, ale ja... E, tak, zatamowałem tutaj tą lawę, e, ale ja słyszałem zombiaka. Tu co będzie? Nic, tam już byłem. Po... Sorry, było cięcie teraz. E, na czym skończyłem? Aha, e, cave'a szukałem. Dal, dalszego cave'a szukałem. Aha, czyli już wiem, gdzie jestem. Jako tako. No nie chce mi się kolejnego cięcia robić, no masakra. Mm, no. No niemożliwe, że w tym miejscu się spełnią zombiaki, jak tutaj ledwo co... O ludzie. Tu, tutaj się ciągle spełniły te zombiaki. A ja już myślałem, że będzie cave, że taki cave, no słaby cave. No nie be... No nie będę ukrywał, że słabo.
Och jej. Jak nic tu nie znajdę, to zaraz chyba zrobimy cięcie. I tak się chyba zaraz stanie. Jakby co, już nie jestem chory. Odcinek będzie bez wciągania. Podciągania. Czy jak to tam naz- to nazywa? No dobra, to robię cięcie. Do, dobra, znalazłem jakieś miejsce przed jakiegoś cave'a. Jest trochę nawet daleko od naszego domku. I jak widzicie, yy, po tym co się stało, przy-, yy, od razu mi creeper wybuchł. Ale to jest normalne. To jest bardzo normalne. Hmm. To będzie tylko woda, czy jakiś cave? Może? Czy żelazo? O. Nie, nie, ja tam górą wejdę. Bo tak się nie wchodzi, tak się nie wchodzi. To, to jest... Tak się nie wchodzi, nie, nie, nie. Dobra. Okej. Hmm. Powiem tak. Tamten cave też się ciekawie zapowiadał, a... Wiecie. Dobra. Tutaj, żeby mnie ta woda nie denerwowała, to tam zrobiłem. Hmm. Czuję, że zaraz będzie ściana. I chyba moje przeczucia będą prawdziwe. Dokładnie. Nie, no to jest masakra. W ogóle nawet... Hmm, nie no. Zrobię sobie teraz... Nie przejdzie mi tu nic, nie. Zrobię sobie crafting table. I zrobię sobie e, kill off, ale... Co? Coś w ogóle stało z moim skinem? Czemu nie, czemu nie ma mojego skina? Mm. Szkoda. W ogóle dzisiaj także... Mm, zdobyłem... Zrobiłem inne T T. Mm, zdjęcie zmieniłem, bo czołg, no to tak lubię grać w World of Tanks. Lubię czołgi i tak dalej, ale no naz-, nazwa wskazuje, że panda, a więc niech będzie panda.
Czy wam też się wydawało, że tutaj stał prędzej creeper? Czy, czy tylko ja mam takie zwidy? Dobra. To co mamy? To nic nie mamy. Dobra. A więc tutaj teraz pójdę. Tu nic nie ma. I tak. Eee, wody mam pod dostatkiem. Nie, dziękuję. Nie chcę jej. No, co to, to tam jest? No nie mówcie, że to jest cała jaskinia. Odcinek trwa dopiero gdzieś pięć minut, a to jest cała... To jest cała jaskinia. Mam, mam rozumieć? Aha! Naprawdę? Stamtąd przyszedłem aż tu. Ej, to jest nawet fajne miejsce na domek. Nie wiem, tak mi się wydaje, takie, taka fajna dziura wielka. Nie wiem. Ale chole, no nie, dopiero, nie wiem, początek nocy. Ja, to ja wracam do tego cave'a. Bo już słyszę, że zombiaki idą. Nie. O ludzie, nie chce mi się robić kolejnego cięcia. To będzie już drugie, trzecie cięcie. No nie, no. Tu też nic nie ma. To jest to. No tak, słyszę zombiaków. O ludzie. Nie no, dobra, to robię cięcie. Dobra, nastaje dzień i już wiem, gdzie pójdę do cave'a. Mm, widzicie po lewej stronie, jak jest ta plaża? To tam jest jakiś cave. W nocy tam widziałem, że się coś świeciło, więc pomyślałem, że tam pójdę. Tam też jest jakiś cave, ale... Chociaż... A sprawdzę go. Jeszcze na odcinku. Tutaj ten exp, dlatego że sobie strzelałem. Pewnie go i tak nie zauważyliście. Strzelałem do tego. Do creepera. O, tam też coś jest. Hmm. A pół. Strzelam pająka. Never mind. What? O luju, o nie, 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 nie. Pojedynek łuczników. Dun, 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 dun. Słaby. I pełno tych cave'ów. Wolę jednego porządnego cave'a niż jakieś dziesięć, w których nawet żelaza nie ma.
Dun, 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 dun. A to jest chyba następny taki, w którym nawet, że... Wow! Tetet. Dobra. Tu. Tak. No oczywiście. Ach, szkoda mi pochodni na to. Hmm. Teraz znowu wychodzić. A ludzie. Taki fa... Żelazo! Nareszcie! E, poczekajcie na chwilę. Dobra, jestem. Dobra. Mm, nie wiem czemu, ale w-, muzyka po prostu z Minecrafta, e, dźwięki z Minecrafta mi się wyłączyły, a miałem wszystko włączone, to musiałem wyłączyć i włączyć Minecrafta. Dobra. No. Powiem tak. <laughs> E, zaczyna się cie... O! O! Lawa. Wszystko, co chciałem. Wszystko. Nareszcie jakiś porządny cave, nareszcie. Jaskinia. Ale fajnie. Aż checkpointa dam. Ale epicki. No nareszcie. Tylko mi pewnie, znając życie, pochodni nie starczy. Ale to jest dla mnie no problem, bo węgla mam akurat tyle, że, że wierzcie. No nareszcie. Ko, jak tam w ogóle z-, zejdę? A, to jest takie tam. Ole jazda. No takiego cave'a to ja już dawno nie widziałem. Tylko nie mu-, może mi się w ogóle... Tam jest pająk. Shift nie może mi się wyłączyć, bo jak się wyłączysz shift, czyli to, że tak kucam, oj, to dupa będzie. Dobra. No nareszcie się coś dzieje. Czuję, że będą trzy odcinki z tego.
A właśnie, piszcie w komentarzach, czy byście chcieli... Mm, czekajcie, tylko dam sobie tutaj wyjście, wyjście, nie, nie różowy, czerwony, żółty. E, czy byście chcieli mieć mm, ten, tego, na tym samym świecie, te, ten sam świat, ale wersję po prostu jeden osiem. Co wy byście powiedzieli na to? No ale wtedy też nie wiem. Jeżeli e, byście chcieli mieć tą wersję, jeżeli będą komentarze, że tak, że tą wersję chcecie, no bo to też fajniej się gra trochę na... O, żelazo. E, poczekajcie. A więc tak, przychodzę jakby z przyszłości. Mm, tak, nie nagrywam... Mm, uciąłem ten film, dlatego że mm, gdy go teraz montowałem, okazało się, że cały byłby, mm, trwałby po prostu dwadzieścia pięć minut. To trochę za dużo według mnie, a więc mm, mm, dalsza część to będzie następny odcinek. No. Teraz mi akurat brat wszedł do pokoju, była pauza i no i co, no teraz jest, po prostu mówię, że to jest koniec odcinka. Trzymajcie się. Cześć.